Na Kieleckiej Karczówce pragnę serdecznie powitać Was wszystkich, a w sposób szczególny panią marszałek województwa świętokrzyskiego, panią Renatę Janik. Pragnę powitać panią dyrektor Wojewódzkiego Domu Kultury, panią Magdalenę Fogiel-Litwinek. Pragnę serdecznie zauważyć i powitać pana Jacka Mąkę, który dziś wcielił się w Chrobrego. Pragnę serdecznie powitać panią Renatę Głasek-Kęskę, która przygotowała scenariusz.
Zapraszam serdecznie wszystkich mieszkańców Kielc, województwa świętokrzyskiego, ale również turystów na średniowieczny jarmark klasztorny, który odbędzie się tu na Kieleckiej Karczówce dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego sierpnia. Szanowni Państwo, to wyjątkowe wydarzenie ma uświetnić wyjątkowy jubileusz tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego. Zapraszam wszystkich serdecznie, pasjonatów historii, całe rodziny, które będą mogły przenieść się do tamtej epoki, która dała podstawy naszej państwowości.
dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego sierpnia ściągną wojowie z całej Polski właśnie tutaj na Karczówkę, dlatego że będzie niezwykłe wydarzenie. Ze mną dzisiaj jest książę Bolesław, który tego dnia, czyli dwudziestego trzeciego sierpnia, stanie się królem Polski. Mam nadzieję, że licznie będziemy tu jako mieszkańcy województwa towarzyszyć nowemu królowi i cieszyć się z tej koronacji. Zaplanowaliśmy to wydarzenie jako takie wydarzenie rodzinne, któremu będzie towarzyszyć wiele imprez, em, szczególnie skierowanych do najmłodszych. W sobotę, e, dwudziestego trzeciego sierpnia, te grupy, e, poddanych będą się zbierać na terenie całych Kielc w różnych miejscach i później będą ciągnąć wspólnie na Karczówkę. Około godziny dziewiętnastej spotykamy się u podnóża Karczówki, gdzie pięknym korowodem wejdziemy na Karczówkę, otaczając naszego władcę, księcia Bolesława, który stanie się tutaj na Karczówce królem.
To wydarzenie, które zainicjowane zostało przez Wojewódzki Dom Kultury, będzie kontynuowane przez lata, bo tego typu tematyka jest ogromnie popularna, modna wręcz jest trendy po prostu w, w Europie i w świecie, więc Kielce po prostu e, przypisują się, e, dokoptowują do tego, do tej wspaniałej mody, która jest jednocześnie modą edukacyjną, a nie tylko i wyłącznie popularyzatorską, czy, czy też związaną z, z, z takim czy, czy innym przedsięwzięciem.
Uważam, że ta impreza zainteresuje zarówno młodszych, jak i starszych mieszkańców Kielc. Będą tam rekonstruktorzy, będą wspaniali aktorzy z naszego Kieleckiego Teatru imienia Stefana Żeromskiego, będą kieleckie chóry. A ja starałam się ten, ten scenariusz napisać w ten sposób, żeby było w nim też trochę humoru i żeby Oglądający koronację widzowie mogli się też do tej imprezy włączyć, na przykład wspólnie z aktorami czy z chórami zaśpiewać jakąś, którąś z pieśni.
Dnia dwudziestego trzeciego sierpnia roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego piątego. My, Bolesław, książę Polski, na wzgórze kieleckie Karczówką zwane, wszystkich naszych poddanych najserdeczniej zapraszamy.